Mogą rządzić krócej niż się wydaje, bo Polacy są bardzo mądrym narodem i jak zobaczą, ile oni zła robią, to mimo ich sprytu i poparcia mediów i zagranicy, sądzę, że wcześniej raczej niż później skończą się ich rządy. Najpóźniej za cztery lata, pamiętajcie o tym, z bardzo ważnymi przystankami wybory samorządowe, europejskie i prezydenckie. To będą kamienie milowe na drodze do ich porażki.
Dzień dobry, ja mam pytanie, zanim to nastąpi i zanim następny rząd, jeśli tak się stanie, przejmie władzę, tutaj proszę w górę spojrzeć, e, czy z praktycznego punktu widzenia my jesteśmy coś w stanie zrobić, jest jakiś może państwa partii plan, żebyśmy my, żeby oni nie zablokowali tego C P K albo tej elektrowni atomowej, żeby Polska, tak jak pan mówił, w przyszłości mogła rzeczywiście wyglądać jako jakiś, między, jakiś lider europejski, a nie taki średniak.
Gdzie jest pytanie?
Czy my jako Polacy możemy coś zrobić, oprócz wyjść na ulicę i pokrzyczeć? Państwo też nie mają przecież teraz e, większości w Sejmie. Czy praktycznie my jesteśmy w ogóle coś w stanie zrobić?
Szanowni Państwo, oni, oni, nasi przeciwnicy polityczni, liczą się tylko z wolą narodu wyrażoną głośno.
Niż tylko patrzeć, tak?
Bo wola narodu, która jest gdzieś cicho rozsiana pod, pod polskimi strzechami, to jest coś, z czym oni się nie liczą. Milcząca większość, dopóki nie jest milczącą większością wolnych Polaków, którzy wykrzyczą swoją wolę, będzie przez nich lekceważona, pomijana. I to dlatego to spotkanie takie jak to dzisiaj tutaj, kiedy sala pęka w szwach i na zewnątrz również na korytarzach, budzi taką nadzieję. Właśnie nadzieję na zwycięstwo, bo to jest coś, z czym oni się będą musieli liczyć. Nasz mocny głos. Oni dzisiaj dociskają nas do ściany. Dociskają nas do muru. Zruszmy ten mur.
Panie premierze, panie premierze, pa, panie premierze, proszę na chwilę, proszę, proszę ciszej, ciszej teraz.
Będzie. Proszę bardzo.
Panie premierze, jestem radnym wojewódzkim, jutro mamy sesję i na sesji składam, I na sesji składam oświadczenie klubowe Prawa i Sprawiedliwości w sprawie elektrowni jądrowej w tej lokalizacji Lubiatowo-Kopalino w gminie Choczewo.
Bardzo dziękuję. Brawo dla pana. Dziękujemy.
I teraz chcę dodać do tego, że żądamy jasnej deklaracji od rządu i też od marszałka naszego województwa, żeby się wycofali z tych gróźb opóźnienia, oszukania innej lokalizacji. Chcę powiedzieć, że jak byłem, jak byłem radnym, jak byłem na emigracji w Stanach Zjednoczonych, pracowałem w Southern Atlantic Engineering Company i, pro, i, i projektowaliśmy elektrownię dla Bechtela i dla Westinghouse'u.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Dobrze.
To jest światowy potentat od, od prawie osiemdziesięciu lat i to jest bardzo bezpieczna y, elektrownia.
Dokładnie. Tak jest.
Będziemy wszystko robili, żeby to utrzymać w harmonogramie.
Tu jest jeszcze, gdzie jest jeszcze jeden?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękujemy.
Gdzie? Gdzie jest? Bardzo proszę.
To nie było pytanie, ale pan był zarząd zostanie.
Gdzie jest? Gdzie jest kolejny? Bardzo proszę. Tu mamy, a gdzie jest drugi mikrofon, przepraszam jeszcze? Tu, od góry proszę, nie, przepraszam, od góry. Bardzo proszę, jest ktoś tam?
Szanowni Państwo, mamy pytanie. Tutaj młody człowiek.
Proszę od góry. U góry, u góry, u góry bardzo proszę.
Dzień dobry, ja jestem Karol, należy tak nazywać, nazywam się Karol, mam szesnaście lat i ja tylko tak w trybie sprostowania yy, do pana tam, który na dole tak szybko dojeżdża do lot-, na lotnisko w piętnaście minut. No to ja jadę do szkoły komunikacją miejską w tym Gdańsku właśnie tutaj jedną godzinę, ale broń Boże, żebym był gdzieś daleko i od szkoły jechał tak yy, ze względu na odległość, bo rowerem jadę w piętnaście minut. I teraz jeszcze takie, przechodząc do pytania, to pytanie retoryczne do wszystkich tutaj. Po co mamy mieć C P K w Polsce, skoro mamy w Berlinie? To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Dziękuję.
Bardzo proszę. Zaraz tutaj na początek. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Tutaj dajemy górę, przepraszam.
Panie premierze, Piotr Chociewia, mam jedno pytanie.
Rozumiem, rozumiem, ale jest dużo chętnych. Bardzo.
Potencjał i wielka potęga naszych przemysłu cukrowniczego. Co się z tym stało i kiedy ta nasza dzisiaj rządząca, nasz rząd odbuduje to? Bo to jest dla naszego rejonu tutaj bardzo ważne. Powiśle jest największym potentatem buraka cukrowego. Zostało nam kilka tylko cukrowni. To właśnie za tamtych rządów zostało zniszczone. A dzisiaj jeszcze mam jedno takie y, dla młodych ludzi. Czy widzieli, oglądali ci właśnie z Gdańska, tutaj może inni, czy widzieli Wolne Miasto? Jak zobaczą ten film, to niech przemyślą, po której stronie stoją.
Dobrze? Bardzo proszę. Jest kolejne pytanie. Tylko pan siedzi, tak.
Ja mam pytanie do pana premiera. Najpierw może oświadczenie. Boję się rządów obecnej ekipy. Ta właśnie ekipa wyprzedała nasz majątek narodowy za bezcen. Czytałem dwie książki Kazimierza Poznańskiego. Nasz majątek został wyprzedany za dziesięć do piętnastu procent wartości. Dzisiaj właśnie rządzą postkomuniści, liberałowie i ludowcy. Według pana ile zyskaliśmy na wyprzedaży majątku, a ile straciliśmy? To jest
Szanowni Państwo, to co zostało wyprzedane w czasach rządów Platformy, to bardzo wiele polskich przedsiębiorstw i działów o łącznej wartości pięćdziesiąt osiem miliardów złotych. Czyli oni też skonsumowali, przejedli taki, taki majątek, a w naszych czasach dokonywaliśmy repolonizacji. Odbudowywaliśmy polski kapitał, polską własność, polską kartę kredytową podkreślam. Także zdecydowanie trzeba im patrzeć na ręce, żeby nie doszło do kolejnej wielkiej fali wyprzedaży, bo wiele wskazuje, że mogą chcieć wrócić do tej metody gospodarowania. Niestety. Są nieogodnymi uczniami Balcerowicza.
Szanowni Państwo, prosimy jeszcze ostatnie dwa pytania i będę już kończyć, później premier wyjdzie do nas.
A później premier. Bardzo proszę. Później tak.
Panie premierze,
Tak, tak. Później jeszcze pan premier wyjdzie do was, tak? Bo chodzi o to, żebyśmy jeszcze mogli wyjść do was, bo tam jeszcze czekają przed nami.
dobry wieczór, panie premierze.
Przed
Ja chciałam zapytać, dlaczego ekipie rządzącej nie udało się przeprowadzić systemowych zmian w budżetówce?
Tak, widzę.
Jest to sektor, w którym ja pracowałam do niedawna i doświadczyłam, jak pracuje się tam na dole. Ja oględnie mówiąc, określiłabym ten system jako oligarchiczno, oligarchiczny, gdzie góry zarabiają potężne pieniądze, natomiast na dole pracownicy niegodnie są wynagradzani, niegodnie traktowani, bowiem zarzuca się ich pracą ogromnej ilości, nie są w stanie po prostu wywiązać się z tych obowiązków. Zabiera się im możliwe, wszystkie możliwe dodatkowe formy zarobkowania. Ja chciałam, chciałam się właśnie, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że również w, w, policja mundurowi masowo zaczęli się zwalniać.
Z, z komisariatów na jednego przyjętego nowego policjanta dziesięciu się zwalniało. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nie byli godnie wynagradzani i obciążani nadmiernie pracą. Czy nigdy nie, do pana premiera nie dochodziły głosy, że coś się dzieje złego w budżetówce? I w tej chwili Koalicja Obywatelska podniosła e, wynagrodzenie o, dwa, o dwadzieścia procent, o, o którym mówi się do, do marca. Teraz, teraz zostaliśmy, PiS bardzo, PiS i tak dużo zrobił, bo podwyższył w jednym roku o pięćdziesiąt procent, ale po roku przy, przy zwiększonej, przy podniesieniu minimalnej pensji to wszystko się zrównywało i potem znowu byliśmy na samym dnie.
Proszę o ciszę, proszę o ciszę, proszę o ciszę, spokojnie. Dajmy dokończyć pytanie. Dobrze, szanowni państwo, już odpowiadam. Po pierwsze, jeśli chodzi o tą pierwszą część pytania pani, podjęliśmy dwa razy próbę. Pierwsza już była w dwa tysiące szesnastym roku zmiany ustawy o służbie cywilnej, ale opór i bunt w służbie cywilnej był gigantyczny i wtedy musieliśmy się cofnąć. I rzeczywiście taka głęboka reforma służby cywilnej, czyli urzędników budżetówki, bo pani też potem mówiła o służbach mundurowych, była, e, nie została przeprowadzona. Co do służb mundurowych, poziom wynagrodzenia w naszych latach był bardzo wysoki, przekraczał, zdecydowanie przekraczał e, poziom przyrostu wynagrodzeń nie tylko w latach Platformy Obywatelskiej, ale również przekraczał średnią dla służb mundurowych, podkreślam, przekraczał średnią w budżetówce. A co do policji, to nie jest tak, że w naszych czasach jedna osoba przychodziła, dziesięć odchodziło, skoro odziedziczyliśmy stan policji na poziomie dziewięćdziesiąt dwa tysiące, a oddaliśmy na poziomie sto tysięcy funkcjonariuszy. Czyli z tego prostego rachunku wynika, że nie było tak, jak pani mówiła. A w przypadku wojska było to dziewięćdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy, a oddaliśmy naszym następcom sto siedemdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy. Czyli nie jest tak, jak pani mówiła. I trzecia część odpowiedzi. Trzecia część odpowiedzi, podwyżka. Drodzy Państwo, nie dajmy sobie wmówić tej propagandy, że oni podnoszą dwadzieścia procent. My w budżecie zagwarantowaliśmy dwanaście i trzy dziesiąte procent. To jest to, co im daliśmy. Czyli oni Tą różnicę dodatkową przeznaczyli na podwyżki. Nie Platforma dwadzieścia, Platforma siedem procent, siedem i siedem dziesiątych procent, a my dwanaście i trzy dziesiąte procent. Pamiętajcie o tym, bo mamy mniejszą siłę i nawet uczestniczka naszego spotkania pani dała się nabrać na te kłamstwa i propagandę płynącą z T V N-u i z różnych portali.
Bardzo proszę.
Proszę bardzo.
Andrzej z Gdańska. Panie premierze, użył pan bardzo celnego terminu,
To skończymy i wychodzimy tędy.
Gdzie jest? A tutaj.
bardzo celnego terminu demokratura. Czy nie powinniśmy tego terminu rozszerzyć i mówić brunatno-czerwona demokratura?
Szanowni Państwo, z różnymi epitetami to jest tak, że one się czasami cisną na usta, ale im one są bardziej radykalne, tym bardziej ograniczają grupę osób, która w to wierzy. I z tą refleksją chciałem Państwa zostawić.
Szanowni Państwo, pan premier teraz jeszcze wyjdzie do osób, które czekają z jednej i z drugiej strony, tam losowo, bo obiecaliśmy, że wyjdziemy.
Tak, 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 będę tam po obu stronach, i tu, i tu.
I właśnie w ten sposób pójdziemy teraz, panie premierze, wyjdziemy tędy.
Dziękuję.
I państwo też, jak będziecie wychodzić, pan premier jeszcze będzie dla was dostępny.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za nasze spotkanie tu dzisiaj. Ja jeszcze będę krążył wokół tutaj i będę się z wami witał i czekał na wasze pytania.
Bardzo proszę.
Dziękuję.
No i tak to w ten sposób zakończyła się spotkanie z premierem Morawieckim z Muzeum drugiej Wojny Światowej. Telewizja Narodowa Pomorska, Sławomir Ziembiński dla Was.